Witam, jest siódmy kwiecień dwa tysiące dwudziestego piątego i dzisiaj filmik o mrozoodporności Waszyngtonii Filifery, ale o prawdziwej mrozoodporności, a nie takiej podawanej. I tak, zacznę jeszcze od tego, od tego, że w tym roku mamy bardzo zimną wiosnę. No było tam parę dni cieplejszych, ale to w dzień, do dwudziestu stopni w pełnym słoneczku. Natomiast noce są cały czas zimne, nic nie rośnie. Niby ocieplenie klimatu, powiadają na okrągło. No prawda, zimy są bardzo słabe, w miarę tam ciepłe, ale za to mamy zimne wiosny. Warzywka, ja tu jestem ze wsi, sieję też sobie w ogródku warzywka różne. No to warzywka nawet w maju, to nieraz trzeba po trzy razy siać, bo to wszystko marznie, nie rośnie, yy, żółknie. Tak to samo z drzewkami owocowymi, zakwitną, potem to marznie. No i tak wygląda ocieplenie klimatu i tak wygląda wiosna w Polsce. Dobra, ale teraz przejdźmy do mojej filifery. No tak, tutaj, to, tutaj mamy Waszyngtonię filiferem. Typowa hiszpańska Waszyngtonia, znaczy jest ze Stanów, ale typowo kupiona kiedyś w Hiszpanii, z plantackiej, z plantacji popularnej w Hiszpanii, jak zresztą wszyscy sprzedawcy przywożą z tamtej plantacji. Tak to wygląda, hiszpańska filiferka. No i jak widać, nie jest już taka ładna jak w tamtym roku. Po raz pierwszy u niej obciąłem po zimie tyle liści. Po raz pierwszy, ponieważ no zawsze miała pełną koronę na wiosnę, a w tym roku zostawiłem ją na żywioł, gdyż zimy takie, jako, jako takiej nie było. Grudzień, no tam było parę stopni tylko mrozu, styczeń tak samo, do połowy lutego to samo, natomiast w końcówkę lutego w, jeden, w jedną noc było całą noc sześć stopni, filiferka oczywiście nic, na drugi dzień było całą noc waliło minus siedem, w trzeci dzień to samo, całą noc waliło minus siedem i do tego jeszcze był bardzo silny, mroźny wiatr wschodni. No i efekt jest, że niestety już to minus siedem, nie minus dziesięć jak powiadają, tylko minus siedem i już zaczęło palić liście. Oczywiście na drugi, trzeci, czwarty tam dzień nie było tego widać. Delikatne było tylko takie delikatne pomrożenia na łodygach. Natomiast po paru tygodniach, jak doszła wilgoć z rosy, bo nie pada generalnie u mnie, od pewnego czasu jest susza, czyli na wilgoć w tym roku nie można zegnać. Czyli tak, rosa rano, potem mocne słońce już pod koniec marca, w kwietniu. No i efekt jest taki, że te liście zostały no, osłabione, no i dodatkowo słońce z wilgocią popaliły je do końca. I tak to oto wygląda. Ta strona to jest strona akurat y, północno-zachodnia i tu wiatr nie wiał i te liście wyglądają stosunkowo najlepiej. I dodam jeszcze, że y, dolne liście to są, to są w palmie liście słabsze, jak wiadomo, i te dolne liście to mróz chwyta od razu. On, sześć liści już uciąłem, natomiast obciąłem, natomiast te liście, które wypuszczają, te nowsze liście, no to one są dużo bardziej odporne niż te stare. Zaraz wam to pokażę. Tutaj mamy stary liść, stare liście pocięte, a tutaj z góry liście nowsze. O, filiferka. I są w miarę, widać to? Są w miarę ok. Są w miarę ok. Nie mają takich śladów jak gdyby poparzenia mrozowego. Natomiast te liście bardziej z dołu, no niestety, o, się zbliżam do strony y, wschodniej. Dostały mocno po tyłku, jak to mówią. O, idziemy do strony wschodniej. Tak to wygląda. Te liście po jednym dniu minus sześć i po dwóch dniach potem minus siedem z silnym wiatrem. One wyglądały parę dni później ok. Tak samo jak te, jak te górne. Natomiast po paru tygodniach głównie słońce no popaliło do końca. Popaliło do końca. Tutaj pomrożone, przez mróz pogryzione. Tak to wygląda. Czyli filiferka no nie jest taka mrozoodporna, jak powiadają. Te minus dziesięć to jest tylko w teorii. Także moim zdaniem ta mrozoodporność filifery minus dziesięć, minus dwanaście to jest chwyt marketingowy, żeby palma się lepiej sprzedawała. Yy, aczkolwiek yy, pień, tak, pień minus dwanaście, minus dziesięć to u dorosłej, u potężnej dorosłej Washingtonia filifery, tak jak się widzi w cieplejszym klimacie, bo w Polsce to są bardzo chudziutkie te filiferki, jak się co rok liście obcina, to te pnie, jak widać, nie grubieją, ale powiedzmy, no jak parę lat temu w Teksasie było po minus szesnaście tam chyba tydzień czasu, no to liście oczywiście kipły wszystkie, padły wszystkie liście, natomiast potem yy, z pnia te liście ze stożków wzrostu oczywiście odbiły, nie wszystkie, bo tam znaczna część filifer również padła całkowicie, ale niektóre filiferki, no tych filifer dużo odbiło, że rosną sobie dalej.
No, tak, tak, także, a generalnie, no jeżeli chodzi o liście, no to liście yy, nawet, no nawet jak się jest w Hiszpanii, gdzieś tam czy we Włoszech, gdzie nie ma tam powyżej, poniżej minus dziesięć, tylko jest tam minus sześć, minus siedem, się nieraz zdarzy, no to właśnie widać tak samo, nawet teraz, nawet nie trzeba do Hiszpanii jechać, ale widać to w teledyskach czy na jakichś filmach, że zawsze na wiosnę te filiferki tam hiszpańskie, no te liście mają żółte. I kiedyś się zastanawiałem, od czego to jest, czyżby od wilgoci, nie? No ale to jednak też właśnie, że nie, nie są takie liście wytrzymałe, jak to kurde opowiadają. I to samo w Stanach, tak samo w tych chłodniejszych regionach, yy, gdzie patrzę temperatury, tam było minus sześć parokrotnie, minus siedem, minus osiem, a potem na wiosnę, na filmy oglądam ci zdjęcia, czy tam mi koledzy przysyłają właśnie ze Stanów zdjęcia i pokazują, że no było minus siedem, minus osiem parokrotnie i mają tam filiferki, te filiferki wyglądają jak robusty, liście całe, o, to jak u mnie, nawet gorsze, nie? No bo to przez to, że to właśnie, no, tak jak mówiłem, to jest mit z tą mrozoodpornością. To jest pień, cała palma, cała palma, ale nie można mówić, że mrozoodporności yy, całej palmy, jeżeli kurde liście przy minus siedmiu, ośmiu już kurde się palą, nie? I oczywiście no się słyszy takie gadanie, że u niektórych, że o minus osiem było, minus dziesięć, liście tam całe, nic się nie stało. A potem na wiosnę jakimś cudem zaczynają od nowa, bo wszystkie liście brązowe, żółte. No i potem oczywiście, bo filifera jest bardzo nieodporna na wilgoć. No i potem każdy się mówi, tłumaczy, że się z tym spotkałem już wielokrotnie, że to przez wilgoć te liście padły. Ale nie, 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 do końca tak nie jest. To jest wilgoć i uszkodzenia mrozowe. Ponieważ minus dziesięć w polskich warunkach na pewno, i do tego jeszcze wiatr, na pewno tnie liście. Macie tu przykład, minus siedem było dwukrotnie, z silnym wiatrem i ciach. I filiferka wygląda jak nigdy. <laughs> Tak, teraz nie wyglądała się nigdy. Oczywiście ja to przerabiałem już kilkanaście lat temu z filiferami, bo filifery to były moje pierwsze palmy, które miałem w gruncie. Zanim miałem trochę karpusy, to miałem filifery, bo to moja palma ulubiona. Ale no w tym roku właśnie zmylony przez brak tej zimy, styczeń, luty, i zostawiłem ją na żywioł, no i kurde wyszło. Wyszło jak wyszło. I teraz właśnie można pokazać, jak to naprawdę wygląda. No i teraz tak się należałoby zastanowić. Ja tak się zastanawiam, jak to jest w Polsce z tą mrozoodpornością Waszyngtonii, porównując Waszyngtonię robustę i filiferę. Chociaż ja jestem bardziej za filiferą, to jak, jak mówiłem, moja palma ulubiona. Ale teraz tak, no filifera, minus siedem, osiem, jak widać, też już liście pali przy silniejszym wietrze. Potem z czasem to wychodzi. No a robusta minus pięć, minus pięć, minus sześć, to tam liście już też są zniszczone. No to tylko jest parę stopni. I teraz tak, coś za coś. Filifery dodatkowo gryzie wilgoć, prawda?
No ale robusta jest na wilgoć bardziej odporna. Ja, jeżeli jak filifery kiedyś owijałem, to one całkowicie liście miały zniszczone, pognite, spleśniałe. Robusty to o wiele mocniej, bardziej znosiły, lepiej. No i robusty miałem zawsze ładniejsze w przeszłości na wiosnę. No i do tego robusta szybciej rośnie. Teraz u tej filifery jest siódmy kwiecień. Jeszcze nie startuje, bo są za zimne noce, żeby ona wystartowała. I teraz tak, puści może do czerwca ze trzy, góra cztery liście. Natomiast praktycznie większość liści jeszcze tu styk się obetnie. No i co? Praktycznie się będzie zaczynało od nowa. No i wypuści, kurde, w tamtym roku wypuściłem jedenaście liści. Co to jest? No to palma będzie wyglądała tak samo. I to tak, ani pień nie grubieje mocno, ani mocno nie pójdzie w górę. Natomiast robusty, no puszczały mi po dwadzieścia dwa, nawet dwadzieścia trzy liście w sezonie. No i nawet jak te liście zmarz-, zmarzły, no to i tak ona odbiła i te przyrosty były. Natomiast filiferka, no niestety, no na polski klimat rośnie jak rośnie. Ja je kocham, dlatego je mam. Yy, no ale no trzeba naprawdę mocno o to dbać. Tak jak ja zawsze dbałem, że zawsze budy foliowe, żeby, że nie dopuszczałem do wilgoci, yy, że ten, że nie dopuszczałem do mrozów i wyglądały pięknie. Natomiast teraz jak poszłem na żywioł, już trzeci raz to powtarzam, albo i więcej, no to tak to wygląda. Ok, to chyba na tyle. Mam nadzieję, że się ociepli. No to będzie, kurde, jakiś tam wzrost. Zacznie wszystko rosnąć. No i moja filiferka będzie wyglądała znacznie lepiej. O, tu mam blisko drugą filiferkę. No to jest mniejsza. Mniejsza to jest... No i właśnie, mniejsze filifery są bardziej nieodporne na mróz i na wilgoć, więc trzeba niestety je chronić. Teraz jest zimno, dostała po prostu taką budę foliową. Wbiłem parę tam kołeczków, parę, parę, parę deseczek. Owinąłem i jeszcze do soboty, może niedzieli se pod tym będzie. Oczywiście będę wietrzył, żeby nie zaparowało. No i odkryję to może za jakiś czas, no to wtedy będzie już można, będzie cieplej. Ok, chyba powiedziałem już wszystko. Tyle w temacie, także pozdrawiam i na razie.